Gdy odbieraliśmy samochód pana Witolda, byliśmy przygotowani na to, że trzeba będzie nawet wymienić skrzynię biegów. Z najważniejszych prac, które musieliśmy wykonać, to likwidacja wycieku oleju z dolnej części silnika. Istotna dla bezpieczeństwa jazdy była kompletna wymiana zużytych tarcz i klocków hamulcowych. Zregenerowaliśmy zaciski hamulcowe z tyłu, założyliśmy nowe amortyzatory. W fatalnym stanie do natychmiastowej wymiany były osłony przegubów i sworznie wahaczy. Dodatkowo wymieniliśmy wszystkie filtry i olej. Zrobiliśmy też gruntowny przegląd. Okazało się, że silnik i skrzynia biegów były w dobrym stanie. Niemniej jednak diagnostyka i naprawa samochodu innej marki niż Renault i Dacia były dla nas pewnego rodzaju wyzwaniem. Zdaje się, że sprostaliśmy zadaniu.
Lepiej chodzi. Już widzę, że jest różnica. I na pewno dzięki Państwu będzie mi służyło jeszcze parę lat bez żadnych tam problemów. Renault Adamowscy. Bardzo, bardzo dziękuję za to, że przedłużyli mi y, życie tak zwane bez, bez trzecich osób, że jestem niezależny przede wszystkim, bo to jest najważniejsze, żebym był niezależny, żebym nikogo nie musiał się prosić.